Czy warto przyjść na turniej? Zobaczcie sami.
Wiadomo, że warto jest pomagać. Głównym celem jest pomaganie Fundacji Uśmiech.
Warto przyjść, ponieważ pierwszy raz zobaczę mecze hokejowe na żywo.
Przyjść na turniej hokejowy, bo można przy dobrej zabawie wspomóc dzieci niepełnosprawne z Wałeckiego Stowarzyszenia Dzieci Niepełnosprawnych Uśmiech Wałcz, a przy tym fajnie się bawić i oglądać super mecze.
Patryku, czy warto przyjść na turniej?
Oczywiście, że warto, będzie grill, kiełbaski, różne atrakcje, będzie e, charytatywne dla Fundacji Uśmiech, dla dzieci niepełnosprawnych i wiele, wiele innych.
Warto, warto przyjść, bo będzie fajna zabawa!
Oczywiście, że warto przyjść na charytatywny turniej hokeja, który się tutaj odbędzie w Wałczu na lodowisku, bo przychodząc na turniej pomagasz dzieciom, a przede wszystkim odbywa się, odbywa się tutaj wiele atrakcji dla dzieci. Możesz przyjść ze swoim dzieckiem, ze swoją siostrą, bratem i spędzić miło czas. Przy okazji pomagasz dzieciom, które tego potrzebują i są na pewno szczęśliwe. Zapraszam.
Jasne, że warto. Będą fajne atrakcje i przede wszystkim chcemy pomóc innym.
Zapraszamy wszystkich na charytatywny turniej hokejowy trzynastego lutego w Wałczu.